Co?
No, szampana nie lubię.
Nie, ale taki dla dzieci, Marlenko.
Poczekaj, tu już teraz będzie
Patrzcie.
Będzie boom!
O!
Ale tu się rozpuści, niech leży tu. Później weźmiesz, bo teraz będzie piciu.
A czemu tak mało?
A raz doleję więcej, bo on jest zburzony.
Twoja.
Moja babcia lepszy kompot robiła niż ten szampan.
Dawaj, Marlenka, kieliszek, bo to jest taki dla dzieci, to nie jest dla dorosłych.
Nie?
Siadaj, koteczku, szybko.
Ja zdejmuję maskę.
Dobrze.
Ja zdejmuję maskę i czapkę. Bo jak
Dobra, Michasia. Dobra.
Dolejesz? To teraz nie ma znaczenia, wiesz.
Jasne.
No. Mogę tu postawić?
Jasne, że tak.
Słuchaj.
Marlenko! Dla mnie dla tego.
Tak.
Wiesz.
Dobra, dobra, dobra. No.
Nie przesadzaj.
Ej, ty!
No, smacznego życzę.
No i dla Marlenki nie ma przez to.
Ona tak nie chciała.